A to znowu folię zrobić?
Podziękujcie pani, podziękujcie.
Już może dać pani ten.
Idźcie, podejdźcie do pani.
Ale bardzo proszę, kochani.
Macie fajne koszulki. Bardzo fajne.
Wyjście myśli fajne?
No chodź.
Już, już patrzę, słoneczko, już będę patrzeć.
Włożyłeś folię?
Poczekają na was.
To teraz patrz, łapiesz za folię tu i wyciągasz
O! I zastąpione.
kartonik i kartonik zostawiasz, a koszulkę zabieramy na krzesło. Trzymaj tu i idź odłóż. Odłóż tam, żeby gdzieś tak musisz luźne krzesło znaleźć przy płytkach, dobra? Zabieramy, tylko pójdziemy najpierw już odłożysz.
Mama, położyła już. A tu widać
Masz, tam jest, zobacz, tam nie, tam masz.
Widzisz, fajnie graficzna taka wyszła, powiem ci, wiesz?
Przepraszam, żeby kogoś nie ma
Świetna.
Pani, bo jakiś chłopczyk nam pomógł.
No. I rozprosują tam.
Idźcie teraz.
Dziękujemy bardzo.
Kosmiczny potworek.
Ale, ale co? Na lewej stronie również. Tak? Dobrze, a to, a co nie wolno? Nie? Prawda? Brawo, brawo. Dobra.
Dobra, bierzemy swoje te. Poczekajcie, bo muszę... Poczekaj sobie tutaj chwilę, ja pójdę jeszcze tylko to.
Zielonego? Czerwony nos ma pomalować, napisać z drugiej strony życzenia i tutaj powiesić. To co, idziemy już do sali?
Wiesz co, nie do końca sama rzecz, ale coś tam pójdziemy.
No i będzie.
Super, dziękujemy. Może przyjdziemy jeszcze.
Zapraszam.
Można się przebrać i zrobić sobie zdjęcia. Ale fajnie. Z tym nosem fajnie. Patrz, to na tej kamerze takiej w koło. Ale super. Chcesz, Hania? Zobacz, taki filmik można nagrać.
Gotowe, panie?
Dziękuję.
No, to zapraszam.
Mamy jeszcze
Telefon, to patrzymy w telefon, dobra?
Tak.
Uwaga.
Sobie taki filmik. No chodź, ja chcę, to ja sama.
Tak? Tam jest odliczanie, więc zaraz to zaczyna nagrywać już.
Już Martynka.
Zdjęcia trzy D.
No chodź, pójdziesz ze mną, wezmę cię na rączki. Jeszcze, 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 jeszcze. Ja cię będę trzymała na rączkach, a ty ze mną, dobra?
Mamy.
Dobra.
Tak
To chodź, zostawimy tu Mikołaja. Reniferka możesz trzymać. Pójdziesz z mamą na rączki?
O, i teraz od początku cały załaduję. Będzie się śmiała, uśmiechła tylko.
Będziesz się uśmiechała, nie?
Sektor C. To jest A, chodź młody.
Riskę kuj kuj. Hekatel działa przecież nikt tal tal kadame. Laksa fertofa tal tal. Fertofa. Tak? Tak, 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 tak. Aha. Tak, teraz rozumiem te symbole. Instrukcja. Zainstalować i włączyć? Ty, ty, tylko jak? Gdzie to się wpina? Może tutaj? Jasny transfer! Działa. Włączyłem. Sam włączyłem. Kamera działa. Tak, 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 tak.
Czy wy tam jesteście? Nie wiem, od czego zacząć. Jestem przybyszem. Stamtąd. Rozumiecie, co mówię? Dzięki modulatorowi powinno być dobrze. To jest tekst. Tak jak u was komputer. Plenum Max Arke Trax Verba. A teraz rozumiecie? A tak? <laughs> Neda far unda u. Słyszeliście mój język? Yy, chyba. Ja niestety was nie słyszę. A nazywam się... Yy... Co ja robię? Gdy wcześniej próbowałem się przedstawić, to popsułem mnóstwo rzeczy. W takim razie może zwyczajnie się przywitam. Mhm. Cześć ludzie! <laughs> Tak o sobie mówicie? Poznałem już kilku tutaj w planetarium. Pozwolili mi w nim zamieszkać. <laughs> Tylko gdzie jest mój pomocnik? Muszę podłączyć mój komputer do waszego. Tylko jak? <laughs> Chwileczkę. No, nic się u was nie da podłączyć. I nie śmiejcie się ze mnie. Nie jestem geniuszem. Nawet na tę waszą ziemię to przybyłem przez przypadek. Ta planeta to... W końcu. <laughs> I o to chodziło. <laughs>
O co chodziło?
Zaraz wszystko zrozumiesz. Przyda ci się mały upgrade. O, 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 o. To co się z tobą dzieje? Chciałem tylko, żebyś wiedział to, co ja.
Sprawdzam, przeglądam. Co lubisz? Co wiesz? Co oglądałeś?
<laughs> Uczyłem się, poznawałem Układ Słoneczny, podstawową wiedzę o tej planecie.
Filmiki ze słodkimi psiakami?
No bo zwierzętami się też interesuję.
Świecące maskotki?
Samo mi wyskoczyło. Muszę się dowiedzieć wszystkiego o tej galaktyce, o układzie i o ludziach.
Do kogo mówisz?
Do patrzycieli i do ciebie.
Do widzów? Co chcesz wiedzieć o ludziach?
No, łatwo ich sobie wyobrazić, ale trudniej zrozumieć.
I nie patrz tak na mnie, jakbym chciał ich zjeść.
A chcesz?
Nie, przeniosłem się tu, bo wszyscy na mojej planecie to potrafią. Trafiłem tu za pomocą wyobraźni.
Wyobraźni?
Takiej naukowej. Pojawiam pewne rzeczy i mogę przenosić się w miejscu i w czasie, tylko muszę mieć odpowiednie informacje. Wtedy wyzwalam energię. Yy, nie wiem, jak to wyjaśnić.
Powoli. Spróbuj jak najprościej.
Yy, najprościej yy, to patrz na to.
Stwarzasz rzeczy, które dokładnie znasz?
No, w wyobraźni wszystko jest możliwe. Sam nie za bardzo rozumiem, jak się tutaj znalazłem, ale skoro już tu jestem, to muszę wiedzieć wszystko.
Wszystko?
Mam tyle pytań, tyle pytań. Może by tak wyjść do ludzi na górę? Ale o co zapytać, jeśli jeszcze gromadzę informacje? Tylko przecież po to właśnie zadaję się pytania. A co, jeśli źle zapytam?
Są proste lub trudne pytania, ale nie ma złych. Trzeba pytać.
No tak. To może ty mi odpowiesz?
Pomogę najlepiej, jak tylko potrafię. A jak mam się do ciebie zwracać?
A, y, nazywam się... Fektofa.
Do nas wyszedł. Ale wiecie co? On jeszcze nie czuje się zbyt pewnie wśród ludzi, więc postarajcie się go nie przestraszyć, jeśli wyjdzie. Dobrze? Postaram się go zawołać. Kozmo, słyszysz mnie? Jesteś gotowy? Sympatyczni ludzie na ciebie czekają i chcą cię poznać. I oczywiście odpowiem na twoje pytania, tak jak obiecałem.
Halo, halo, słyszycie mnie? Witam, witam.
A może przywitasz się tu, na górze?
No, bardzo chętnie, tylko że ja, ja trochę zapomniałem, jak, jak tam wyjść. Znaczy ustalaliśmy, tylko wyciekło mi z głowy.
Kozmo, Kozmo, miałeś wyobrazić sobie taką platformę.
Tak? A platformę do wjeżdżania. No to jest.
No.
Jest, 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 jest.
To teraz naciśnij zielony przycisk i jedziesz w górę.
Aha, zielony przycisk, już. Naciskam, uwaga. Hmm.
Kozmo?
No, nacisnąłem zielony przycisk.
A stanąłeś na platformie?
Eee, chyba tego zabrakło.
Przepraszam was, kochani, chyba muszę mu pomóc. Już biegnę, Kozmo.
No, no wiesz, to dla mnie nowa sytuacja. No, ja, ja wiem, że ustalaliśmy to, ale... A może ja się po prostu pojawię?
Nie wiedziesz, normalnie już jestem, już pomagam.
Ja, ja, no dobrze, to, to, to możesz mi pomóc?
To tak, stań tutaj, tu i wciśnij ten przycisk.
Yy, tu, tu, a. Ten?
Ten.
E, dobra, wciskam. E, o! Coś się za... Coś się zacina.
Wciśnij jeszcze raz.
Ech. <laughs> Jestem! Tak się cieszę, że mogę tutaj z wami być. Cześć, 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 cześć wszystkim. Dziękuję, panie Tomku. Cześć! Ale jesteście fajni. Wiecie, że to pierwsza moja taka wizyta wśród takiej dużej grupy ludzi. Śmiesznie pachniecie. <laughs> Aż kręci w nosie. <laughs> Dziękuję, panie Tomku, że pan mi pomógł wjechać. Normalnie poprosiłbym o pomoc mojego robota, ale obiecałem mu małą aktualizację i nie mogę mu teraz przeszkadzać. <laughs> No tak, brak mi słów.
Nie ma za co dziękować, Kozmo.
Wyglądacie bardzo sympatycznie. Yy, yy, sympatycznie, dobrze powiedziałem, bo miałem nie mylić ze słowem apetycznie, tak?
Tak, sympatycznie, dobrze, tak.
Sympatycznie, dobrze. <laughs>
To jakie masz pytania?
A moje pierwsze pytanie. Panie Tomku, czy ja wyglądam strasznie?
Skąd? Wcale. Według mnie całkiem normalnie.
Bo niektórzy powiedzieli, że wyglądam trochę strasznie, a ja bardzo dbam o swoje futerko. O.
Boicie się, Kozmo?
A, bardzo się cieszę, że się mnie nie boicie. <laughs> Wiedziałem, że jestem piękny i szarmancki.
Kozmo, a masz jakieś inne pytania, takie konkretniejsze?
A, a no tak, bo tutaj mogę dowiedzieć się bardzo wielu ciekawych rzeczy, prawda?
Prawda.
A, a możemy y, wykorzystać kopułę?
Oczywiście, po to ona jest.
Y, no to tak, to bardzo chętnie czegoś się dowiem. Tylko musisz y, pokazać mi wszystko, wszystko, o co poproszę.
Wiesz co, postaram się pokazać wszystko, ale nie obiecuję. Ale może zacznijmy od tego.
I co widzisz?
Tak, wiem, wiem, to masz układ słoneczny.
Mhm.
Merkury, Wenus, trzecia jest Ziemia, Mars, e, Jowisz, Saturn. O, tam jest Jowisz.
Mhm.
E, I jeszcze jakichś dwóch e, chyba brakuje.
Tak, jeszcze dwóch nie widzimy. Nie widzimy Urana i Neptuna, ale widzimy już ich orbity. Jasno-niebieską i ciemno-niebieską. Widzisz je?
E, e, tak, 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 widzę.
No.
A możemy zobaczyć słońce?